Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Nadchodzi, w sumie to prawie już nadeszła połowa lutego. I co się z tym wiąże, że wynosimy nasze zimowane krzaki i zaczynamy je budzić. Jak to zrobić, jak ja to robię, na co należy zwrócić uwagę, to wszystko znajdziecie w tym filmie. Także zapraszam na kolejny odcinek. Jeszcze zanim zacznę Wam opowiadać, co i jak należy zrobić, to zobaczcie moje krzaki, które zimowałem na różne sposoby i jak teraz wyglądają, kiedy zaczynam je budzić. A więc tak, na pierwszy plan sobie weźmiemy Apocalypse Scorpion Chocolate, który przyniosłem z piwnicy. Jak tutaj widzicie, już zaczyna odpuszczać. Ładnie. Trafił po prostu na parapet. O, i zobaczcie, tutaj mam owinięte taśmą. Tutaj był suchy koniec, który obciąłem i owinąłem taśmą, po to, żeby on tak nie wysychał, a żeby też nie szło wszystko do góry, tylko żeby puściło mi pędy na tej całej łodydze. On był przesadzany do nowej ziemi na zimowanie. Dlatego tak szybko odpuszcza. Tutaj mam drugi krzak dla porównania. On był przesadzany do nowej ziemi teraz, po przeniesieniu dopiero. Tutaj mamy Black Butla. Jak widzicie, tutaj jeszcze nic nie odbija, nic się nie dzieje. Końce są lekko zeschnięte, ale... Oj, niech mi złapie. O. Ale były ostatnio obcinane i tego już nie owijałem, żeby mieć też taką analizę porównawczą dla Was. Stoją w tych samych warunkach, po prostu na parapecie. Tutaj dla porównania macie pierwszy krzak, który był zimowany w domu. Widzicie, on tutaj tak właśnie zsychają te końce i dlatego owinąłem to taśmą w tamtym. No w sumie nie tylko w tamtym, bo jeszcze w kilku. Był zimowany w domu, ten Habanero Orange. Tutaj taka ciekawostka. 2 tygodnie temu ogołociłem go całkowicie po prostu ze wszystkich liści, żeby poszło na nowo. I on też był przesadzany do nowej ziemi na jesień. A tutaj drugi krzak zimowany w domu. Tutaj mamy akurat Nagę Moricz, która też już ładnie zaczyna odpuszczać. Tutaj te liście będę niebawem przycinał. Tak samo, czyli co drugie piętro liści.
Ważne jest, żeby, o widzicie, tutaj mamy takiego w tym miejscu. Nie, teraz mi nie ostrzy. Ale żeby te wszystkie suche jakieś tam zalążki, co zaczęły wychodzić przez zimę, pousuwać. To wtedy zaczną odbijać nowe. Te budzę pod lampami. Jak widać, budzą się znacznie szybciej. A tutaj już kolejny krzak, tutaj Naga Jolokia. Też był zimowany w piwnicy. Tutaj jak widzicie, jeden mam owinięty, resztę mam pozostawioną. I tutaj już zaczyna się budzić. A więc, jeżeli już przynieśliście swoje krzaki, czy to z piwnicy, czy z garażu, bądź trzymaliście cały czas w waszych domach, mieszkaniach, to należy tak. Te, które były trzymane w mieszkaniu, polecam wam, jeżeli nie zrobiliście tego na jesień, przesadzić je teraz do nowej ziemi i oberwać wszystkie części zielone. Wszystkie części zielone i poprzycinać, tak jak na tych moich krzakach, które przed chwilą widzieliście. Jeżeli macie krzaki, które były zimowane w piwnicy, czy tam w garażu, w chłodnym, w ciemnym, to tak, te, które były przesadzone na jesień do nowych doniczek, do nowej ziemi, oczywiście wystawiamy albo pod lampy, albo na parapet, tak jak ja tutaj mam. I co jeszcze? Te, które były poprzesadzane od razu, te, które nie były, przesadzamy do nowej, świeżej ziemi i przycinamy. Można też zabezpieczyć te końcówki. Ważne, żeby rośliny miały świeżą ziemię i staramy się troszeczkę podlać, żeby ta ziemia była w miarę wilgotna, żeby też nie przelać, żeby nam nie pogniły. A teraz zapraszam Was do zapowiedzi kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek troszkę Wam pomógł w tym, jak należy pobudzić nasze rośliny, a wraz ze wzrostem będziemy kontynuowali ten poradnik. Dziękuję za uwagę. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Ci, którzy nie subskrybują, niech nacisną sobie przycisk subskrybuj i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!